Pak tam fajnie ciągnie, nie? No tu jest zajebiste miejsce, nie? Zobacz, jak tutaj chodzą małe rybki. Tu, o, popatrz, jak tu światło, widzisz? Widzisz te kółeczka malutkie? Są uklejki, one tu będą brały. Ja myślę, że nie ma co nawet nigdzie indziej iść, tylko po prostu tutaj siedzieć cały czas. One ci mówię, że one tu przyjdą. Dawaj.
Pomóc ci?
Mamy tego. Sandał, ale pak wisi za całą końcówkę. Patu. Mamy pierwszą rybę. Ale przy samych nogach, wiesz? Dobra, cicho teraz, wiesz? Bo one zaczynają brać. Patrz, pan Sodaczyk. Weź, poś- poświecisz mi tu?
No.
W sumie nieładny, ale, ale jest. Szczupaczek? Szczupa... Nie, sandaczyk mały. A, ale jest.
No, ale cieszę się.
Ale jest. <laughs> Ty, teraz to już musisz mi, wiesz.
Jaki ty masz kolor?
Taki klasyczny.
Woblera? No to.
Czarny. Chodź tu, maluszku. Teraz to już zapięty jest za... Za dwie. Ale się kurczę w ten podbierak. No straszny jest ten podbierak. To jest lipa. Powiedz, że Marcin się cieszy, że puściła cię na ryby.
Marcin się cieszy, że puściłem się na ryby.
<laughs>
Marcin mówi, że się cieszy, że nie puściłeś się na ryby. Co? Ki?
Siedzi. Uuu, to będzie ładne. Ty, dawaj, dawaj. Uuu, ten jest ładny.
Patrz, poszedł. <laughs> Ten był ładny, nie?
A był taki sam, był taki sam jak ten pierwszy.
Ten pierwszy, nie? No trudno, ale jest nagrany. O, ale ten daje. Patu, patu. Ledwo tu wisi. Jest!
To już jest słaby.
Ten już jest taki jak ten pierwszy, nie? Ale używam brzydkich słów. Świeci mi ta latarka? O. Patrz, wszystko na tego woblera, nie? On jak rapala wygląda. Damian, one zaczęły brać. Gdzie jest ten? Tu jest.
Tam, tam masz, tam.
O. On ma ząbki ładne.
Siema.
Siemanko, no jesteśmy już po łowieniu. Mamy godzinę gdzieś dwudziestą trzecią. Yy, no co, no fajnie się łowiło. Może tutaj Damian opowie.
Łowiliśmy od godziny dziewiętnastej do dwudziestej trzeciej. Było osiem sandaczy, dwa upięte, sześć wyciągniętych, w tym jeden boleń. No największą rybę stracił tutaj kolega. Miała gdzieś koło osiemdziesiątki.
No, słuchajcie, to nie jest nagrane, szkoda. Ale kurde, przyciąłem takiego kabana. Już miałem go przy brzegu, świeciłem, już wyciągałem go, co się okazało, był jaki leżał jakiś worek, nie wiem, z piaskiem czy z czymś. I po prostu przynęta, wobler wszedł w ten worek i wypiął się sandacz. No ale kurde, taka ryba, że coś pięknego. No ale...
Oczywiście wszystkie ryby trafiły z powrotem do wody.
No oczywiście wszystkie ryby zostały wypuszczone, nie bierzemy ryby, bo po co? Jak można je kupić <laughs> w sklepie i sobie zjeść, jak jest ochota. No ale było pięknie. Myślę, że
Jutro, jak dobrze pójdzie, wybierzemy się.
może jutro jeszcze spróbujemy. No ogólnie wszystko jest no, nagrane ciemno, nic właściwie nie widać, no ale no jest noc, to nie ma, nie ma jak tego fajnie nagrać. Ale na samym końcu będziecie mieli zdjęcia i zobaczycie, jakie ryby udało się nam złowić. Także siema, do następnego.
Na razie.